Dzień dobry Państwu, Tomasz Jankowski. Witam w kolejnym Tomografie. Wbrew cenzurze zapraszamy do subskrybowania naszego kanału, zapraszamy do polubienia nas w innych mediach społecznościowych, na TikToku, na Telegramie, także na Facebooku. A dziś chciałem z Państwem porozmawiać o tych, którzy giną, bo pewnie jak tu mówię, to kolejne kilka, może kilkanaście osób zginie, a giną bezimiennie i ich nie zauważamy. Może część z Państwa widziała taką mapkę w internecie, ona powstała chyba w celach humorystycznych, która różnicuje tragedie ze względu na to, gdzie one się odbywają. Gdy odbywają się w świecie euroatlantyckim, w Stanach Zjednoczonych, w Unii Europejskiej bądź w dawnych brytyjskich koloniach, to mamy straszną tragedię. Gdy w innych miejscach świata, to skala tej tragedii jest coraz mniejsza. A w niektórych to już w ogóle mówimy sobie, takie jest życie. To najczęściej dotyczy Afryki, ale też nie tylko tego regionu, dotyczy to również innych krajów, miejsc na świecie. A mówię to w kontekście tragedii, którą obserwujemy na Bliskim Wschodzie. Pamiętacie Państwo, bo całkiem niedawno obiegła ta informacja tą naszą sferę, choćby w internecie, o śmierci młodej kobiety, która pojechała do Izraela, która pojechała na festiwal muzyki techno, która w końcu po kilkunastu dniach oczekiwania odnalazła się martwa. Ona ma w tych wszystkich mediach swoją rodzinę, ona ma swoją siostrę, która ją opłakuje, ona ma swoje zainteresowania, bo pojechała przecież na festiwal muzyczny. Ona ma twarz, ona miała ileś lat, ona miała jakiś tatuaż. O niej wszyscy wiemy, że zginęła. Zupełnie bez sensu. Wszyscy zakładnicy Hamasu, wszyscy ci, którzy giną z ich rąk, zazwyczaj właśnie mają imię. A dzięki temu o tych tragediach wiemy. A co z ludźmi, którzy giną w strefie Gazy? To tylko liczby. Ktoś by powiedział chichot historii, ale jak w Auschwitz, numerki. Nie mają swoich rodzin, nie mieli pewnie nigdy marzeń. Nikt nie zapyta o ich młodość nauczyciela, który kiedyś ich uczył. Nikt nie zastanawia się, co robili w danym miejscu, że stali się ofiarą bombardowań. Jaki mają pogrzeb?
Tak naprawdę medialny niewielki, to znaczy wyjdzie jakiś emerytowany generał i powie sobie o liczbie ofiar z dzisiejszego dnia, na tej podstawie wysnuje jakąś tezę o tym, jak rozwija się operacja wojskowa w strefie Gazy i to wszystko. Ci ludzie giną bezimiennie i właśnie dlatego mogą ginąć, właśnie dlatego na nich nie zwracamy uwagi. Bo nie widzimy ich twarzy, bo nie widzimy opłakujących ich rodzin. Nie ma tych obrazków, które na nas działają, gdy ofiary są z tego lepszego miejsca. Wcale nie umniejszam tutaj absolutnie ofiarom po drugiej stronie, ale chciałbym zauważyć tą nierówność. Dlaczego, proszę Państwa? Bo to samo dotyczy Ukrainy. Bo to ogromne wzmożenie, fałszywe zresztą, które widzieliśmy w klasie średniej polskiego społeczeństwa po 24 lutego 2022 roku, było spowodowane kompletną ignorancją i niewiedzą o tym, co się działo na Donbasie, o tamtych poległych dzieciach. Jest tam nawet pomnik w Doniecku, pomnik, który jest ciągle przystrojony w maskotki, które przynoszą rodzice zamordowanych przez ukraińską armię dzieci. Te dzieci również są w naszych mediach, w naszej sferze informacyjnej bezimienne, a przez to właśnie wyobrażamy sobie, że oto mamy konflikt dobra ze złem, że oto wspaniała Ukraina walczy o jakieś europejskie czy zachodnie wartości, a tam przychodzi zła Rosja i chce ich mordować. Tymczasem obraz wcale nie jest w drugą stronę, ale jest na pewno o wielu odcieniach szarości. Proszę Państwa, o czym dzisiaj do Was mówię? O hipokryzji? Nie, to by było trochę za łatwe. A może o tym, jak wyglądają media? Nie, to też trochę za łatwe. Ciągle od tego uciekamy. Mówię o nas, proszę Państwa, bo my też w tym świecie euroatlantyckim żyjemy i też chcąc, nie chcąc się na to godzimy. To jest ten świat z tymi wspaniałymi wartościami, ten ogród, o którym mówi Josep Borrell. To są te wspaniałe Stany Zjednoczone, które są na takim wysokim poziomie samorozwoju, gdzie jednostka jest przecież taka ważna, że trzeba się na niej skupić, że można ją bez końca analizować. No chyba że się gdzie indziej urodzi. Zostawiam Państwa z tą uwagą. Czekam na Państwa komentarze. Żegna się Tomasz Jankowski. Zapraszam na kolejne nagrania na Wbrew Cenzurze.